Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Dębicy to spółka, która zajmuje się wytwarzaniem oraz przesyłaniem i dystrybucją ciepła. M P E C jest właścicielem i operatorem miejskiego systemu ciepłowniczego, który zapewnia ogrzewanie oraz dostarcza ciepłą wodę dla ponad dwudziestu pięciu tysięcy mieszkańców Dębicy. Łączna powierzchnia ogrzewana z systemu ciepłowniczego wynosi ponad pięćset tysięcy metrów kwadratowych, w tym blisko dziewięćdziesiąt procent stanowi część mieszkalna. Do sieci ciepłowniczej przyłączonych jest czterysta budynków, a do stu szesnastu z nich Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej dostarcza ciepłą wodę użytkową. Ciepło wytwarzane jest w kotłowni węglowej zlokalizowanej przy ulicy Rzecznej jeden A oraz w siedmiu kotłowniach gazowych na terenie Dębicy. Spółka posiada również dwa odnawialne źródła energii, jedno składające się z kolektorów słonecznych i pomp ciepła, a drugie z paneli fotowoltaicznych. Wytwarzane ciepło przesyłane jest do odbiorców sieciami ciepłowniczymi i zewnętrznymi instalacjami odbiorczymi o łącznej długości ponad trzydziestu czterech kilometrów za pośrednictwem około dwustu węzłów cieplnych, w których następuje dostosowanie temperatury i ciśnienia czynnika grzewczego do warunków atmosferycznych i potrzeb danej instalacji odbiorczej.
Znajdujemy się na terenie głównej ciepłowni, z której praktycznie dziewięćdziesiąt pięć procent ciepła jest wytwarzane na potrzeby Dębicy. Konkretnie jest to pomieszczenie hali kotłów. Jak widzimy, te kotły zostały w ostatnich latach gruntownie zmodernizowane, a cały proces wytwarzania ciepła został zautomatyzowany. Przez to praca w ciepłowni stała się lżejsza i mimo że obiekt funkcjonuje cały rok, bowiem nie tylko na potrzeby grzewcze w okresie tym zimowym, ale też wytwarzamy, przygotowujemy ciepłą wodę dla sporej liczby budynków, w związku z tym źródło pracuje cały rok, oczywiście generując różne też problemy techniczne. Inwestycje, jakie wykonaliśmy w tych ostatnich latach, wskazują, że był to kierunek słuszny. Obniżyliśmy zużycie węgla znacznie, podwyższyliśmy sprawność tych kotłów, yy, poprawiliśmy warunki pracy, a do tego jeszcze yy, nie podwyższaliśmy yy, cen ciepła, yy, które bez tych inwestycji byłyby znacznie wyższe niż są aktualnie.
M P E C systematycznie wprowadza nowoczesne rozwiązania techniczne, wytwarzając ciepło efektywnie z poszanowaniem środowiska naturalnego. Między innymi wdrożony został system zarządzania jakością zgodny z normą I S O dziewięć tysięcy jeden dwa tysiące piętnaście, a spółka za swą działalność była wielokrotnie wyróżniana.
W ostatnich latach przedsiębiorstwo zrealizowało szereg inwestycji, dzięki którym emisja pyłu do atmosfery ograniczona została o siedemdziesiąt pięć procent. Ciepło systemowe jest ważnym narzędziem do ograniczenia niebezpiecznego dla zdrowia smogu, powstającego głównie na skutek spalania paliw stałych w kotłach i piecach domowych. Dlatego walcząc o poprawę stanu powietrza na terenie Dębicy, spółka w miarę możliwości przyłącza do sieci budynki jednorodzinne. Rosnąca liczba odbiorców potwierdza, że ciepło systemowe zapewnia bezpieczny, komfortowy, ekonomiczny i ekologiczny sposób ogrzewania.
Przed nami komin i instalacje do oczyszczania spalin. Każdy z kotłów wyposażony jest w oddzielną instalację oczyszczania spalin. Zastosowana została nowoczesna technika filtracyjna z wykorzystaniem tkanin, a także cyklonów. Dzięki temu spaliny pozbawione są pyłów, a my śmiało możemy powiedzieć, że wprawdzie spalamy węgiel, ale nie emitujemy szkodliwych dla zdrowia pyłów.
Spółka posiada instalację, która wykorzystuje promieniowanie słoneczne do produkcji energii elektrycznej.
Na terenie ciepłowni wybudowana została instalacja fotowoltaiczna o mocy siedemdziesięciu dziewięciu kilowatów. W okresie nasłonecznienia, w porze letniej, wydajność tejże instalacji jest w stanie pokryć niemal w całości potrzeby związane z energią elektryczną. Instalacja działa bezawaryjnie.
Główna ciepłownia należy do europejskiego systemu handlu emisjami, dlatego M P E C musi spełniać szereg obowiązków w zakresie monitorowania i rozliczania emisji dwutlenku węgla pochodzącego ze spalania węgla. Znaczny wzrost cen rynkowych uprawnień do emisji C O dwa powoduje zwiększenie kosztów wytwarzania ciepła, co może zagrozić utrzymaniu konkurencyjności sieci ciepłowniczej w kolejnych latach. Dlatego spółka stara się ograniczyć zużycie węgla na rzecz innych, mniej emisyjnych źródeł energii, podejmując w tym celu konkretne działania.
Spalając węgiel, my musimy każdego roku zabezpieczyć odpowiednią ilość uprawnień do emisji dwutlenku węgla. Niepokojące jest, że cena rynkowa tychże uprawnień w ostatnim czasie gwałtownie rośnie. To powoduje, że w przyszłości możemy mieć problem z konkurencyjnością ciepłowni na tle innych nośników ciepła. W związku z tym musimy w najbliższych latach podjąć działania, które by zmniejszały zużycie węgla i mamy tutaj konkretne pomysły właśnie budowa elektrociepłowni gazowej oraz wykorzystanie ciepła z zasobów geotermalnych.
Planujemy budowę instalacji kogeneracyjnej, czyli takiej, w której odbywa się wspólne wytwarzanie energii elektrycznej i ciepła. Proces ten charakteryzuje się znacznie wyższą sprawnością yy, niż oddzielne wytwarzanie ciepła w kotłowni i energii elektrycznej w elektrowni. Instalacja kogeneracyjna, którą zamierzamy wybudować, będzie posiadała moc elektryczną i termiczną na poziomie trzy i dwie dziesiąte megawata. Będzie ona zlokalizowana poza terenem głównej ciepłowni, aby nie było konieczności zakupu y, uprawnień do emisji C O dwa.
Będzie to nowoczesna jednostka w pełni zautomatyzowana, w której generator prądu elektrycznego będzie napędzany silnikiem gazowym. Ciepło odzyskane z poszczególnych układów silnika będzie dostarczane do sieci ciepłowniczej, a wytworzona energia elektryczna sprzedawana do sieci dystrybucyjnej.
Kolejnym ważnym projektem inwestycyjnym w następnych latach będzie budowa instalacji umożliwiającej pozyskanie ciepła z zasobów geotermalnych. W związku z tym na terenie głównej ciepłowni wykonany zostanie odwiert badawczy w celu określenia parametrów złoża i oceny możliwości wykorzystania energii geotermalnej do zasilania sieci ciepłowniczej.
Wkrótce na tym terenie wykonany zostanie odwiert geotermalny badawczy na głębokość około trzy tysiące sto metrów. Projekt jest realizowany dzięki staraniom władz samorządowych, które w formie odpowiedniego wniosku zabezpieczyły źródło finansowania. Są to niestety bardzo kosztowne inwestycje. Dlaczego jest realizowany na terenie M P E C U? Ano dlatego, że jeśli okaże się, że są zasoby, a to jest jeden z głównych celów tego projektu, jeśli są zasoby ciepła, wówczas to ciepło zostanie zamienione na postać użytkową i przesłane sieciami ciepłowniczymi do budynków.
Miejski system ciepłowniczy w Dębicy funkcjonuje na dobrym poziomie technicznym, spełniając wysokie wymagania odbiorców. M P E C tworzy wizerunek nowoczesnego i przyjaznego środowisku przedsiębiorstwa, ale przed spółką pojawiają się kolejne wyzwania.
W ostatnich latach nasze przedsiębiorstwo przeszło gruntowną modernizację. Jesteśmy dzisiaj postrzegani jako zakład nowoczesny, przyjazny dla środowiska, spełniający dość wysokie wymagania naszych odbiorców. Niestety czekają nas kolejne wyzwania, kolejne projekty inwestycyjne, ponieważ w najbliższych latach musimy osiągnąć cel, jakim jest uzyskanie statusu efektywnego systemu ciepłowniczego. Na czym to polega? No musimy po prostu spełnić kryteria, że co najmniej połowę ciepła dostarczonego do sieci ciepłowniczej musi pochodzić z odnawialnych źródeł energii i z układów kogeneracyjnych, czyli takich, gdzie zachodzi wspólne wytwarzanie ciepła i energii elektrycznej. Mam nadzieję, że sobie poradzimy z tym procesem. Będą to inwestycje niezwykle kosztowne, ale chciałem też zapewnić naszych odbiorców, że uczynimy wszystko, aby utrzymać ceny ciepła, ceny naszych usług na rozsądnym, akceptowalnym poziomie.